Łukasz Henel, Szkarłatny blask. Czytają pracownicy Międzyrzeckiego Ośrodka Kultury.
Rozdział 23. Nadal był przerażony, kiedy opowiadał przyjaciołom o tym, co mu się przytrafiło. Towarzystwo Witka i bliskość Marty dawały mu jednak sporo odwagi. Czuł, że musi wziąć się w garść, by nie zawieść przyjaciela i ochronić dziewczynę, na której z każdym dniem coraz bardziej mu zależało. Bał się, ponieważ coś mówiło mu, że może ją utracić. Zjedli kolację i ustalili, że w nocy przynajmniej jedno z nich będzie czuwać. By wyznaczyć kolejność wart, użyli starej harcerskiej metody polegającej na losowaniu ułamanych zapałek. Łukaszowi przypadła najkrótsza, co oznaczało, że w udziale trafi mu się pierwsza warta. Był zadowolony z takiego obrotu sprawy. Wolał powstrzymać się od spania aż do północy, niż później zrywać się z ciepłego posłania. Druga warta przypadła Bizonowi, a ostatnia tuż nad ranem Marcie. Łukasz zdecydował, że w okiennice od okna w pokoju pozostawią otwarte. Miał to być punkt obserwacyjny. Kiedy zrobiło się już całkiem ciemno, postawił przy oknie krzesło i zasiadł na swoim posterunku. O ścianę oparł swoją broń – pogrzebacz. Czas mijał, a wkoło panowała cisza. Łukasz poczuł, że mimo niewygodnej pozycji zaczyna morzyć go sen. Otrząsnął się, ale pomogło to jedynie na chwilę. Dopiero teraz poczuł, jak bardzo jest zmęczony. Śniło mu się, że wybrał się na poranny spacer. Była piękna pogoda. Szedł ścieżką w kierunku leśnego cmentarza. Wśród drzew zobaczył wuja Bolesława. Zawołał do niego cicho. Postać nagle znikła. Początkowo miał wrażenie, że wuj droczy się z nim. Później jednak pojawił się znowu, w innym miejscu. Kiedy Łukasz wysilił wzrok i przyjrzał się dokładnie jego twarzy, doszedł do wniosku, że wuj jest bardzo zaniepokojony. Dał mu ręką jakiś znak. Łukasz miał wrażenie, że próbuje go ostrzec. Obudził się niespokojny. Usłyszał niepokojąco bliski, cichy odgłos na zewnątrz domu. Ktoś się skradał. Powoli wstał z krzesła i obudził Witka. Witek wstał i wymownie położył palec na ustach. Światło księżyca sprawiało, że dość dobrze widzieli siebie nawzajem oraz znajdujące się w pokoju sprzęty. Na migi dał znać Łukaszowi, by nie zapalać lampy. Obudził też Martę, śpiącą na łóżku i trzymającą w dłoni szmacianego wróbla. Łukasz i Witek byli boso, więc mogli przemieszczać się po domu bez większego hałasu. Raz czy dwa pod ich nogami cicho zaskrzypiała podłoga. Nagle usłyszeli szmer dobiegający z przedsionka. Nie było wątpliwości. Ktoś majstrował przy drzwiach wejściowych. Ktoś nacisnął klamkę. Po chwili drzwi zaskrzypiały. Łukasz z przerażeniem zauważył, że między framugą a drzwiami pojawiło się solidne ostrze noża. Ktokolwiek był po drugiej stronie, próbował podważyć skobel blokujący drzwi lub po prostu badał wytrzymałość zamka. Po chwili ostrze noża znikło, a kroki się oddaliły. A potem usłyszeli cichy szczęk dobiegający z kuchni. Nie uległo wątpliwości, że włamywacz zrezygnował z zamiaru dostania się przez frontowe wejście i zabrał się do forsowania okna w kuchni.
Okiennice stanowiły dobre zabezpieczenie przed trudnymi warunkami atmosferycznymi, lecz sprytny włamywacz nie powinien mieć dużych kłopotów z ich otwarciem. Łukasz był przekonany, że intruz zdoła dostać się do środka. Okna były dość solidne, ale drewniane, starego typu, ze słabymi zapadkami i pojedynczymi szybkami. Serce waliło mu jak oszalałe i był niemal święcie przekonany, że włamywacz to słyszy. Pomyślał, że niezłym wyjściem byłoby zapalenie lampy i zrobienie porządnego rabanu. Zerknął na kryjącą się w mroku twarz Witka. Ten jednak położył palec na ustach, nakazując zachowanie ciszy. Łukasz zdecydował, że na razie zda się na strategię przyjaciela. Z kuchni dobiegł przytłumiony hałas. Ktokolwiek to był, działał szybko i sprawnie. Kroki skierowały się w stronę pokoju. Po chwili kuchenne drzwi zaczęły się otwierać. Łukasz i Witek czekali przyczajeni w ciemności. Do pokoju wszedł człowiek ubrany w kurtkę moro. Był wysoki i szczupły, a przed sobą trzymał wyciągnięty nóż. Zanim Łukasz zdążył cokolwiek zrobić, Witek błyskawicznie zaszedł włamywacza od tyłu. Prawą ręką złapał go pod brodę, jednocześnie wbijając mu palce w oczy. Lewą ręką wykręcił mu ramię i napastnik przez chwilę szamotał się gwałtownie. Łukasz otrząsnął się z zaskoczenia i z całej siły rąbnął go pięścią w żołądek. Całości dopełniła Marta, która wyskoczyła z ciemności niczym strzyga, waląc intruza rondlem w głowę. Nóż wypadł z brzdękiem na ziemię. Łukasz zrobił to, co nakazał Witek i szybko przejrzał kieszenie intruza. W prawej znajdował się duży, ciężki pistolet. Bauer najwyraźniej wolał użyć noża, ale przygotowany był na każdą ewentualność. W kieszeniach agenta Łukasz znalazł jeszcze kilka przedmiotów. Przypominający medalion przedmiot, sfatygowaną mapę oraz ulotkę. Położył je na stole. Świetnie, powiedział Witek. Może dowiemy się teraz, z kim mamy do czynienia. Trzeba wezwać policję. Marta nadal trzymała w rękach rondel, gotowa do przypuszczenia kolejnego ataku. Tylko spróbujcie, zawył nagle Bauer. Tak, zróbcie to. Już jest po was. Już jesteście martwi. Przytulanie się z tym typem to nic przyjemnego. Daj mi jego pistolet, rzucił Bizon. Dawaj broń, ryczał agent nowej synagogi, jakby sądził, że przyjaciele istotnie oddadzą mu pistolet. Witek w odpowiedzi zmienił płynne położenie i przewrócił Bauera na ziemię, przerzucając go przez biodro. Łukasz podał przyjacielowi pistolet. Jeśli ruszysz się, będziesz martwy, oznajmił zimnym głosem Bizon. Płynnym ruchem wprowadził do komory nabój i wycelował w agenta. Mężczyzna toczył wokół nienawistnym spojrzeniem, ale się nie poruszył. Coś za jeden, zapytał go Łukasz. Bauer jednak milczał. Stańczuk postanowił skrępować mu ręce za pomocą paska od spodni, kiedy od strony kuchni rozległ się hałas. Erwin Bauer nie był sam. Cofnijcie się, krzyknął Witek. W drzwiach kuchni pojawił się Piotr Waterman. W ręku trzymał pistolet. Durniu, zawył Bauer, zrywając się z ziemi. Zabij ich! Zabij ich! Waterman dostrzegł broń w rękach Witka. Przez chwilę mierzyli się wzrokiem. Rzuć broń, nakazał Waterman. Nie macie żadnych szans.
Ty rzuć, odparł Bizon. Nagle Waterman jakby zmiękł. Zbieramy się, rzucił do Bauera. Oszalałeś? Zawył agent. Zastrzel ich! Nie zapominajcie, że ja też mam broń, fuknął Witek, celując teraz prosto w twarz Bauera. Łukasz przesunął się kilka kroków w stronę Marty. Była blada jak ściana, ale nadal dzielnie trzymała swoją kuchenną broń. Postanowił, że gdyby zaczęła się strzelanina, rzuci się na dziewczynę, przygniatając ją do ziemi i osłaniając przed kulami. Nie miał pojęcia, na ile zda się ta naprędce obmyślona strategia, ale nie mógł pozwolić, by zginęła. Wynosimy się, stanowczo zakomendorował Waterman, cały czas mierząc w Witka. Bauer aż dygotał z nienawiści. Wydawało się, że zaraz zaatakuje. W oczach błyszczało mu jednak dziwne szaleństwo, niczym w ślepiach dzikiego zwierzęcia. Dostaniemy was, lada godzina, jesteście nikim, groził. Nie rozumiecie naszej mocy. Wiem o was więcej niż sądzicie, odparł Witek. Dobrze już orientujemy się, kim jesteście. Gdybyś nie był tak głupi i nie wspomniał o mocy, może nawet sądzilibyśmy, że włamało się do nas dwóch rabusiów, by ukraść nasze plecaki. Waterman sprawiał wrażenie zbitego z tropu. Zbieramy się, powtórzył. Bauer odwrócił się i zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Wybuchnął głośnym, opętańczym śmiechem. Śmiał się przeraźliwie, jakby postradał zmysły. Waterman osłaniał ich odwrót, celując cały czas w głowę Witka, który również nie opuszczał pistoletu. Wrócili tak, jak przyszli, niczym złośliwe małpy przez kuchenne okno. W oddali słychać było cichnący chichot Bauera. Jesteś większym głupcem niż sądziłem, wycedził Bauer, kiedy wsiedli do furgonetki. Uratowałem nam skórę, odparł Waterman. To, co chciałeś zrobić, to nie była dobra robota. To byłaby fuszerka. Tak brzmiało jego oficjalne uzasadnienie. Jednak pod nim kryło się coś jeszcze. Z tym Watermanem nie zdradził się na zewnątrz. Od pewnego czasu bał się coraz bardziej. Koszmarne sny, w których topił się w krwawym, emanującym strasznym blaskiem jeziorze, stawały się coraz bardziej intensywne. Agent coraz częściej zastanawiał się, czy stoi po właściwej stronie. Myślał nad ceną, jaką być może będzie musiał kiedyś zapłacić za udział w piekielnym przymierzu, jakie stało u podstaw potęgi nowej synagogi. Nie chciał już zabijać. Nie osobiście. Nie wolno ci tak do mnie mówić, wściekł się jeszcze bardziej Bauer. To prawda, odrzekł Waterman. Zamiast trzech trupów może mielibyśmy pięć. Miała być zbrodnia doskonała przez szaleńca z lasu, a wyszłoby na strzelaninę i mafijne porachunki. Nie możemy narażać synagogi. Wiesz dobrze, że dyskrecja to jej dewiza. Trzymamy się starych zasad, dlatego nie wpadamy jak śliwki w kompot. Sram na zasady, wrzasnął Bauer. Nie pomnę nawet na umieszczoną pod siedzeniem pluskwę. Łukasz zamknął okno w kuchni. Usterka nie była poważna. Hak został po prostu podważony przez wciśnięte ostrze noża. W podobny sposób rozprawiono się z ryglem zamykającym okno.
Witek przyglądał się z uwagą znalezionemu przy intruzie medalionowi. Marta oglądała zniszczoną mapę i pomiętą ulotkę. Pistolet, niczym zimny, uśpiony wąż, spoczywał na stole. Wygląda jak jedna z pieczęci Salomona, oznajmił Witek, oglądając okrągły przedmiot nieco większy od zwykłego kapsla. Na mapie coś jest wyraźnie zaznaczone, zauważyła Marta. Dziwny krąg i strzałka, wyrysowane czarnym flamastrem, wskazuje na Chycinę. Dziwne. Ulotka również dotyczy Chyciny. W sobotę ma odbyć się tam jakiś festyn dla dzieciaków z Poznania. Organizuje go AWF. Mogą planować coś złego. Nie sądzę, by chcieli pomóc w organizacji gier i zabaw, domyślił się Łukasz. Może chcą kogoś wyeliminować. Jutro już sobota, zauważyła z przestrachem w głosie Marta. Trzeba działać. Łukasz podszedł do walizki, w której spoczywała kulka i znacząco pokazał ją Bizonowi. No i dobrze się uzbroić. Nie możemy pozwolić, żeby nowa synagoga urządziła masakrę dzieciaków.